Siema, z tej strony Agis i dzisiaj taka śmieszna historyjka, ale nie z mojego życia, nie z życia moich śmiesznych kolegów, ale z życia mojego śmiesznego taty, ponieważ jak wiecie, pewnie ja mam tatę, ja nie jestem z kapusty, znaczy w sumie nie wiem skąd jestem, ale prawdopodobnie no od taty i od mamy, nie, prawda? No także jako, że jeszcze o moim tacie w sumie na kanale nie wspominałem, a jest dosyć dla mnie ważnym człowiekiem, a żebyście mniej więcej wiedzieli, o co chodzi, no to muszę zacząć od początku, więc zaczniemy od tego, jak mój tata i moja mama się poznali. Gdzieś tam był po prostu na przepustce w wojsku, bo mój tata był w wojsku z jakichkolwiek przyczyn, po prostu tam wtedy jeszcze się w Polsce dostawało po prostu zapomogę, jeżeli chciało się kupić mieszkanie i się było w wojsku, to się miało takiego plusa od państwa, więc wtedy jeszcze Polska była nawet fajnym krajem, jak widać, kapa. No więc poszedł sobie do wojska i tam miał po prostu taką przepustkę, wiecie, że można po prostu chyba gdzieś tam wychodzić, to znaczy jako żołnierz, nie wiem dokładnie, co to znaczy, bo ja <laughs> niestety w wojsku jeszcze nie byłem i chyba nie będę, chociaż nie powiem, że w sumie jakbym się ogarnął, jeżeli chodzi o taką stronę kondycyjną, no to na pewno poszedł do wojska w sumie. No ale był na przepustce, poznał się z moją mamą, tralalala i tak dalej, no i później wyszło takie coś, że w sumie się dosyć młodo ożenił, no bo 20 lat, no to w sumie coś takiego jak ja, co nie taka małe takie dziecko w sumie jeszcze się jest w takim wieku. No i właśnie trzeba było zgarnąć mieszkanie. Mieszkanie się dostawało z tego, co ja wiem i jak ja to dobrze zrozumiałem, jak się właśnie było w jednostce specjalnej, czyli mój tata po prostu poszedł do desantu jakoś. No i później właśnie skombinowali sobie mieszkanie w Głogowie, to jest to mieszkanie no, na obrońców pokoju 15A/6 kapa, więc tam mieszkałem kiedyś i teraz tam mieszka jakiś policjant swoją drogą, więc no, wiadomo, bardzo fajnie, nie? Ale nie o to chodzi, no dostaliśmy po prostu mieszkanie. No i później pewnego dnia ja przyszedłem na świat i wiadomo jak się należy, oczywiście prawidłnie, mój tata chciał mi zrobić taki pokój dziecięcy z meblami i tak dalej in shit, ale wtedy w Polsce było właśnie wszystko trudno dostać. Podobno ja tam nie byłem, mówię, to opowiadam tak po prostu z opowieści mego ojca, więc jeżeli coś się nie zgadza, to nie bijcie od razu. No ale wtedy właśnie w Polsce podobno nie było łatwo, na wszystko się czekało, na wszystko trzeba było mieć talonik i tak dalej, więc no cóż, trzeba było zorganizować to jakoś z wojska. No i wtedy w sumie jak sobie popatrzymy też po różnych Wikipediach i tak dalej, wtedy w Polsce w sumie wódka to była taka druga waluta, więc mój ojciec po prostu znalazł jakieś tam wódki, czy sam trochę upędził wódki właśnie i postawił to jakiemuś stolarzowi, no i ten zrobił trochę mebli. Jakieś tam szafeczki, w sumie zrobił chyba też łóżko, które teraz nawet znajduje się zaraz obok mnie, ponieważ to łóżko już całe życie w sumie ze mną chodzi, znaczy no, nie w sumie, że całe życie, no ale zaraz po tym jak wyszedłem z takiego dziecięcego łóżka, to dostałem właśnie to łóżko i ono strasznie skrzypi i tak dalej, więc cóż. No ale postawił właśnie wódki trochę stolarzowi, więc za wódkę oczywiście stolarz zrobił jakieś tam meble, jakieś szafeczki, jakieś pierdółki, takie inne, wiecie, no po prostu takie wyposażenie pokoju w sam raz. No więc później trzeba było to jakoś meble odebrać, no ale samochodu wtedy nie było chyba, przynajmniej u nas w rodzinie nie było samochodu, dopiero później żeśmy sobie kupili Fiata 125, no 125 Po prostu bez P, co nie, taki był to chyba Fiat, w którym wszystkie części, znaczy każda część miała po prostu inny kolor, nie wiem, więc to śmiesznie wyglądało. Ale ten samochód tak czy inaczej był całkiem niezły, ponieważ w sumie no dowiózł mnie pierwszy raz nad Odrę, ponieważ wiecie, no koło Głogowa jest Odra i właśnie tam parę razy miałem się okazję dzięki temu samochodowi, żebym nie musiał spacerować i tak dalej, to samochodem jak elita podjechałem, no i miałem okazję się wykąpać parę razy w Odrze jako dziecko, więc w sumie fajnie. No ale tam samochodu jeszcze nie było, a wtedy, no właśnie teraz mi się przypomniało, że wtedy nie mieszkaliśmy jeszcze na Obrońców Pokoju, bo później dopiero mieszkaliśmy na Obrońców Pokoju, ale jak jeszcze byłem bardzo mały i w sumie nie kojarzę tego totalnie, to mieszkaliśmy jeszcze na Perseusza, to jest też taka ulica w Głogowie, więc jak ktoś tam chce podjechać tam, gdzie był mały Agis, to może iść tam podjechać, bo ja w ogóle nie pamiętam, co tam jest. No ale w każdym razie z tej ulicy Perseusza gdzieś tam do tego stolarza był naprawdę całkiem spory kawałek, więc na plecach tego się nie przeniesie tych wszystkich mebli, więc trzeba było zorganizować jakiś samochód. Więc mój ojciec był oczywiście bardzo, bardzo fajny oczywiście i zorganizował sobie po prostu wartę na jakimś tam obiekcie, żeby pilnować jakiegoś obiektu. Zorganizował sobie wartę i w tym obiekcie były właśnie różne takie fajne pojazdy militarne, znaczy no po prostu pewnie jakieś takie ciężarówki wojskowe, nic wielkiego, no ale akurat idealne, żeby przewieźć sobie jakieś meble, nie? No i ogólnie jeszcze taka sprawa była, bo właśnie mój tata miał taki oddział w wojsku, pseudo, że wiecie, po prostu miał jakichś tam żołnierzy pod swoim komandem, więc po prostu mógł zarządzać ludźmi, ale nie było to jakieś takie pseudo wysokie, ale jednak zostało mu takie stanowisko powierzone, więc po prostu miał swoich żołnierzy i w sumie bardzo spoko widać mu to szło, ponieważ kiedyś jak byłem mały, też to ludzie czasami do mnie podchodzili i się pytali: ej, to ty jesteś Kacper Kubicki? Ja mówię, no to ja. A on mówi, a to byłem z twoim tatą w wojsku i naprawdę spoko prowadził to wszystko, więc jak widać dobrze mu szło. No i w sumie dzięki mojemu tacie i takiemu podejściu w wojsku jestem tutaj i teraz. Ponieważ mój ojciec właśnie w wojsku też miał takie podejście jak ja teraz na YouTubie, jeżeli po prostu coś nie pasowało i coś było źle, to po prostu szedł gdzieś tam bez zaproszenia do jakichś tam przełożonych po prostu i od razu to zgłaszał i po prostu mówił, że jak się nie poprawi tego, to nie robi, co nie, także w sumie no, dzięki jego takiemu podejściu w sumie ja teraz tutaj jestem i się nie boję wyrażać swojej opinii. Może, nie wiem, może się boję, czy może się nie boję, nie mi to jest w sumie oceniać. No ale właśnie ogarnął sobie mój tata ziomków i w tym obiekcie, w którym sobie załatwił wartę, co nie właśnie były te pojazdy militarne, o tym już mówiłem, no ale właśnie postanowili sobie, właśnie mój tata i paru tam innych żołnierzy z jego właśnie oddziału, postanowili sobie wziąć, pożyczyć taką ciężarówkę i pojechać odebrać meble. Więc oczywiście bardzo, bardzo groźnie tak było, że wiecie, obiekt, który miał być pilnowany, nagle nie był pilnowany, ponieważ wszyscy pojechali <laughs> odbierać meble dla małego Agisa i żeby Agis miał pokój, który w sumie nie wiem, czy go kojarzę do końca, czy też nie. No na pewno łóżko mam teraz też stoi tutaj, także stolarz zrobił dobrą robotę pomimo tej wódki. Naprawdę łóżko się dobrze trzyma, no tylko trochę skrzypi. I to skrzypienie pewnie można jakoś naprawić, gdyby nie to, że jestem upośledzony mózgowo i prawdopodobnie nie dam sobie z tym rady, albo po prostu nie będę wiedział, gdzie popsikać WD-40, bo wiecie, WD-40 oraz taśma klejąca to jest przyjaciel człowieka. Chociaż tak naprawdę ja bym powiedział, że bardziej jest WD-40 oraz silikon, ponieważ silikonem też można dużo rzeczy przykleić i się lepiej trzyma i po prostu jest bardziej elastyczny niż taśma. Znaczy wiecie, no po prostu chodzi mi o to, że jak przykleicie coś taśmą, to nie może się tym zbytnio ruszać, a silikon jednak takie jakieś mało procentowe ruchy Dopuści, mi się wydaje. No więc ukradli szybko ciężarówkę kapa, no i właśnie pojechali odebrać te meble, później szybko oczywiście te meble do domu gdzieś tam wstawili. Ja oczywiście nic z tego nie pamiętam, ponieważ byłem wtedy mały i w sumie no dużo nie pamiętam z mojego takiego wczesnego dzieciństwa, jedynie pamiętam tylko to, że na przykład zawsze się zastanawiałem, czemu słowo traktor istnieje i tak dalej, bo ja miałem takie rozkminy. No moje rozkminy w sumie teraz do tej pory jednak się trzymają, ponieważ mówię, jak byłem mały, to często się zastanawiałem, czemu traktor się akurat nazywa traktor i czemu kosiarka się nazywa akurat kosiarka i tak dalej, także naprawdę o głupich rzeczach myślałem, jak byłem mały i przede wszystkim właśnie mam w pamięci takie głupie moje myśli za młodych lat niż jakieś tam wydarzenia. No i w sumie wiecie, no odłożyli te meble tam w domu i przyjeżdżają tą ciężarówką z powrotem, a tam akurat taki jakiś taki przełożony był, co nie, i się pyta, a gdzie wy byliście? A mój stary musi wtedy powiedzieć, że no, byliśmy meble sobie przetransportować. A kto prowadził? No i no, mój stary prowadził, więc musiał się do tego przyznać. No ale jednak mu nic nie zrobili z tego względu, że jednak to było wiadomo, na w sumie dobry cel i tak dalej, więc nie został jakoś ukarany i tak dalej. Więc spoko, więc ja dostałem swoje meble i pewnie byłem zadowolony z nich, bo nie wiem, czy byłem z nich <laughs> zadowolony tak naprawdę. Mam nadzieję, że tak. Mam nadzieję, że oczywiście okazałem swoją wdzięczność wtedy. A teraz się nad tym dlatego tak zastanawiam, czy okazałem moją wdzięczność, dlatego że właśnie jak byłem mały, to czasami lubiłem sobie eksperymentować z ludźmi i pewnie dlatego teraz wylądowałem czasami na kursach psychologii, dlatego że na przykład jak dostałem mój kiedyś taki prezent, taką malutką ciężarówkę, taki model ciężarówki, to się wszyscy pytają, a podoba ci się? A ja specjalnie wtedy powiedziałem, że mi się nie podoba, żeby zobaczyć ich reakcję. Więc to byłem ja i takie parę historii w sumie z takiego wczesnego życia mojego oraz w sumie taka jedna historia, jedna z wielu tak naprawdę historia podczas tego, kiedy mój tata był w wojsku, w desancie i w sumie nie wiem, co miał ten desant, chyba gdzieś tam skakali ze spadochronu, ale nie wiem, no większość jednak w wojsku polskim tych czynności polegała na pilnowaniu pustych obiektów chyba. No znaczy nie do końca pustych, no bo w końcu w tym obiekcie, który pilnowali akurat w tej historii, no jednak znajdowały się ciężarówki i to ciężarówka pomogła mi wtedy uzyskać meble, znaczy no nie konkretnie mi, no bo ja wtedy w sumie jako małe dziecko chyba nie ogarniałem, po co są meble i tak dalej, nie wiem tak naprawdę, co ja ogarniałem, nie wiem, co ja teraz ogarniam, w sumie nic nie wiem. Ale wiem, że dziękuję wam wszystkim za oglądanie oraz i mam nadzieję, że wam się podobała historia. Jeżeli wam się nie podobała, to możecie dać łapkę w dół, jeżeli wam się podobała, to możecie dać łapkę w górę, ponieważ ostatnio słyszałem, że boxdel mnie pobija. Oczywiście łapki na YouTubie to jest lek na wszystko, więc w sumie bym się cieszył z obu łapek i wiadomo, no jak z waszych opinii w komentarzu oczywiście. W komentarzach, żal, nie umiem powiedzieć, przepraszam, przepraszam, że nie powiedziałem, ale no cóż, po prostu żegnam się z wami ja, czyli Agis i cześć, do następnego odcinka.